Po prostu w szoku.
Damo, Boss i numer 4. To jest po prostu...
Wielki powrót na Koh Samui.
Nasz synek, drodzy królewscy, jest was tutaj coraz więcej, jak jeszcze nie znacie naszego syna, ci co dopiero do nas dotarli.
No to znaczy, czy coraz więcej, to nie wiem, no bo nie ukrywajmy, że wróciliście na Koh Samui po zasięgi ze mną.
Ale oczywiście teraz będą zasięgi jeszcze większe, prawda, synku? I zobaczcie, ja się też przebrałam, ubrałam się, ja mam więcej ciuchów. Tam popłynęłam na 2 dni, więc chodziłam w 2 ciuchach, a tu mam więcej.
Gdzie byłaś? To może taki wywiad zrobimy, no bo przez wiele dni nie mieliśmy ze sobą żadnego kontaktu.
No a to jak? No tak, ale pytałam się, czy wszystko dobrze u ciebie i ty powiedziałeś, że dobrze.
No to raz, napisałem git.
Git.
Gituwa.
I napisałeś, a co u was? Ja powiedziałam, że dobrze. I ty, że dobrze, to przecież pamiętam.
No i tyle, no i wiesz, krótko i na temat i...
No i co? Ważne, że myślimy o sobie, ale fajnych ludzi poznałam, to ci też wszystko opowiem. Byłam na Koh Phangan. Teraz będziemy tak stać tu?
Wiem, no bo ja ciebie tam wyłożyłem na Koh Phangan, żebyś tam poleciała, czy nie żałujesz decyzji?
Teraz będziemy tutaj tak stać. Nie, nie żałuję decyzji i jeszcze płynę na Koh Tao. Byłeś?
Nie, a ty?
Nie, a pójdziesz ze mną?
Nie.
<laughs> I pogadała matka z synem.
Dobrze, no to co, podkręcamy.
No dajesz.
Ale mogę jechać tak bez trzymania?
<laughs> Nie, ale jak? Ja nie wiem co, to powiedz mi.
No to nie, no to albo zasady, albo...
To tak, nie, grzecznie, grzecznie, Damianku, już nie podkręcaj.
To będę milczał.
<laughs> Ale masz ładną koszulkę. My będziemy tak teraz gadać, tak nie? Nie.
Samu United.
Dobra, słuchaj.
A, to jest specjalna...
Chcecie coś ten?
No przecież Samu United. Co czy chcemy?
Wy byliście na jakiejś kolacji?
Byliśmy w Majfi, w bardzo fajnej restauracji z widokiem.
No właśnie, bo my żeśmy przyjechali, was nie było. Chcecie jakieś owoce wam obrać, czy coś? Tak będziemy teraz tak bardzo grzecznie rozmawiać tutaj, no.
Tak? Ja myślałem, że to są winogrona, a to nie są.
Tak, no bo to dopiero trzeba podkręcać stopniowo.
Tak.
Karmić, karmić ludzi.
Przecież mój syn jest grzeczny.
Nie chcesz opowiedzieć na wizji, co się działo na Koh Phangan?
No jak przecież wszyscy widzieli, bo ja pokazywałam.
No ale ja nie widziałem, bo ja nie oglądam twoich filmików.
Skarbie, poznałam bardzo fajnych też Polaków, którzy nas obwieźli po całej wyspie. Poznałam bardzo fajnego też takiego uzdrowiciela, to ci też opowiem.
Czy uważasz, że lepsi ludzie z Polski albo narodowości polskiej mieszkają w Tajlandii czy w Polsce?
Ja myślę, że tu i tu, bo każdy z nas jest inny. Wiesz, każdy z nas jest inny.
Ale tak procentowo, gdybyś miała powiedzieć.
A przed chwilą rozmawiałam z Kasią też, tą, co tutaj ten dom chce kupić na Koh Samui. Właściwie już dzieci zapisała tutaj do szkoły, mówiła.
Mhm.
Znaczy ja myślę, że tu są fajni ludzie i tu są fajni ludzie. I bardzo dobrzy ludzie są i tu, i tu. I każdy z nas jest inny. I w Polsce są ludzie tacy inni i tutaj też są różni ludzie inni. Ja na razie tutaj spotkałam samych fajnych Polaków.
W skali od 1 do 10 jak oceniasz wyspę Koh Phangan?
Koh Phangan 10, bo jest fajna wibracja. Byliśmy na takich bębnach, ja tam tak, wiesz, tańczyłam.
Czyli wróciłaś. Dlaczego wróciłaś z Koh Phangan na Koh Samui?
No, skarbie, popłynęłam na 2 dni w jednych majkach, w jednym staniku, że tak powiem, i tylko tak chodziłam tam, bo już nie miałam co założyć, więc przyjechałam się przebrać.
No. No okej. Do kiedy powrót?
Na Koh Tao, w piątek płyniemy chyba.
Okej.
A w środę oglądamy willę jeszcze.
Gdzie?
Tutaj, gdzie oglądamy tą willę?
To gdzieś tutaj, no.
Albo gdzieś tutaj, no.
Na Koh Samui.
Tak.
Gdzieś tutaj, no. Ja zrobię herbatę, chcecie? Bo my tak stanęliśmy, tak grzecznie rozmawiamy, tak
Mogę się napić.
No miała być jakaś podkrętka, ja czekam na
grzecznie.
No ale no ja nie wiem teraz, jakie są zasady, co można, co nie można.
tutaj. Wszystko można.
Wszystko można.
No,
No i za...
Wszystko.
to po kim jedziemy?
Po nikim, właśnie nie jedziemy po nikim.
No to jak wszystko można?
Ale kochani, akurat tych pań, które ja wywołałam kiedyś do tablicy, już w ogóle nie ma. Już w ogóle nic nie komentują. Nie mów nazwisk.
Czyli świętej pamięci już są, nie żyją.
Nie no, żyją, no co ty.
A skąd wiesz, że żyją?
Damian, aż tak to nie.
Jeśli żyjecie, odezwijcie się w komentarzu, bo <laughs> tęsknimy za wami.
Damian, nie można tak, nie no, aż tak to nie. No po prostu, wiesz co, ja się kapnęłam, że osoby, bo ja nie mam hejterów,
Ty masz przyjaciół.
Ja mam osoby, które mnie krytykują, więc osoby, które mnie krytykują, niektóre już sobie poszły gdzieś indziej, do kogoś innego pewnie, na profil, a przyszły nowe. Bo ja tak teraz patrzę, jak to wszystko wygląda. Już nikogo nie wywołuję do tablicy, nie mówię po nazwiskach, oj, nie mówię, żeby nikogo tutaj nie reklamować.
A wiesz, jacy są na przykład Polacy, jak hejtują pewne osoby, które teraz są na zimowych Igrzyskach Olimpijskich?
O, powiedz, bo ja nic nie wiem, co się dzieje na
Hejtuj.
No, na przykład jest taka Pola Bełtowska, czyli ona skacze na nartach, zakwalifikowała się, a Polacy do niej piszą w wiadomościach tych prywatnych, przez to, że słabo skoczyła, że jej właśnie tu chyba życzą, żeby sobie złamała wiązadła krzyżowe i tak dalej.
igrzyskach. Opowiadaj. Nie, ja nie mogę słuchać takich rzeczy.
Ale serio?
To jest, dla mnie to jest...
Tak piszą? W wiadomościach prywatnych. A ja też na przykład dostaję takie, wiesz, różne wiadomości prywatne na twój temat, na temat twojego taty. To też nie jest miłe, moi drodzy królewscy.
Ale oni tak piszą do niej i to wszyscy już się zaangażowali tak mocno, czyli grubo, czy nie?
No bo wiesz, ale wiesz co, ale w ogóle ludzie jak mogą, tak w komentarzach okej.
Taki naród, no. Polaczki.
Jadą, u nas jest taka społeczność, już zobaczyłam, że nawet między sobą się krytykują. Mi piszą też w komentarzach prywatnych, naprawdę nie zarzucajcie mi skrzynki wiadomościami prywatnymi, negatywnymi.
A co ci takiego najgroźniejszego życzyli?
Wiesz co? Nie no, ja już teraz tak nie pamiętam, bo ja nawet nie chcę o tym myśleć, ja tego nie rozpamiętuję, tylko nie zarzucajcie mi wiadomości prywatnych, lepiej piszcie w komentarzach, dlatego że ja dostaję bardzo dużo wiadomości prywatnych od ludzi, którzy potrzebują mojego dobrego słowa, potrzebują się mnie czegoś poradzić. I jak ja mam zarzucone takimi waszymi negatywami, to po prostu mi się nawet nie chce tego czytać.
To może ja może będę robił screena i będę wrzucał to jako, albo będę kopiował, kopiuj wklej i napiszę, kto wysłał taką wiadomość i dam jako komentarz.
Negatywy. No to chyba, że
No
Każdy sobie
tak będę
tak, jazda bez trzymanki.
poczyta, każdy sobie poczyta.
bo po prostu,
Także moi drodzy królewscy, czy chcielibyście, żeby takie komentarze od nas się ze screenami pojawiły?
no właśnie wiadomości prywatne negatywne, negatywne do mnie, dlatego że nie obniżajcie mi mojej energii prywatnie, bo naprawdę gro osób do mnie pisze, którzy potrzebują czegoś ode mnie, którzy potrzebują, no teraz wam nie będę mówić, bo nie każdy to zrozumie, I po prostu mi jest szkoda tracić mojego czasu i mojej energii na czytanie tych takich negatywnych wiadomości do mnie.
Tylko, tak.
Tego ja nie chcę. Ja po prostu to odcinam, a jeżeli to się będzie jeszcze powielać, no to będę robiła screeny i będę to po prostu wrzucała w komentarze, żeby każdy zobaczył.
Nawet jak się nie będzie powielać, ale jak będą cząstkowe, to te osoby zostaną wyróżnione.
Cząstkowe, tak. Tak, a w komentarzach piszcie. A ja też już chyba sobie zacznę też Wam odpisywać w komentarzach na Wasze komentarze, żebyśmy mieli jednak ten kontakt też, prawda?
O, i jeszcze my przecież założyliśmy też profil Życie w Tajlandii, więc obserwujcie. Mogliśmy od tego zacząć, no bo no chyba, że najwytrwalsi zostali do końca i teraz zaobserwują.
O, na Instagramie. Ale zaraz zrobimy drugą roleczkę. Sophie zejdzie, napijemy się herbatki, porozmawiamy właśnie.
Tak, tak, no to będzie promocyjna. Także ja potrzebuję followersów, bo dopiero jak zaobserwujecie mój profil, to zacznę coś wrzucać.
A my potrzebujemy wyświetleń, bo nam spadają wyświetlenia. Mamy 94 miliony miesięcznie, przybywa nam około 1000 osób prawie dziennie, więc chcemy 3000 dziennie i chcemy 200 milionów wyświetleń.
No.
Tak, a ja tutaj proszę, mam piękne dzisiaj, ja mam piękne spodnie dzisiaj od mojej Marty z Nicola B.
Czyli wyświetlenia <laughs> muszą być.
Do tego jeszcze jest ładna góra.
W końcu się przebrałaś, tak?
W końcu się przebrałam. W końcu się przebrałam i jestem bez bielizny, bo wszystkie majtki poszły do prania.
A na przykład was też hejtowali na Koh Phangan, czy nie?
Nie, żartuję. Jedną parę tam wzięłam dwie.
Czy jak mnie nie było, to nie?
Ale w sensie, co ludzie?
No.
Tak, cały czas, ja nie mam hejtu, ja mam krytykę, że chodzę w staniku, że chodzę w tych samych ciuchach, że w tych samych majtkach, wiesz, od stroju. Ja mówię, ja tam popłynęłam na 2 dni.
No to mi teraz dajesz motywację, żebym ja wrócił na pozycję lidera.
<laughs> Proszę bardzo, voila.
Po mnie, jedźcie. Ja akurat proszę o hejt.
Oto mój syn Damian.
Moi drodzy, ja tutaj jestem Damo Boss, od tego zacznijmy.
No bo, ale masz piękną koszulkę, synu, Samuelu.
No ja wiem, proszę was naprawdę, krytykujcie mnie, hejtujcie i tak dalej. Jedźcie ze mną bez trzymanki. O to was serdecznie proszę.
Serio, ale aż tak chcesz?
No ja na przykład chcę.
Tak?
Tak.
No dobrze, to jak tam chcesz, kochanie.